Witajcie, ja nazywam się Konrad Hildebrandt, jesteśmy w chińskim Kushan na World Cyber Games dwa tysiące dwanaście i ze mną jest polski klan S B P Zawisza, czyli najlepsi czołgiści w kraju. Tutaj jest Flex, ojciec założyciel klanu.
Można tak powiedzieć.
Okej. Więc jako że gracie w klanie, to jest zupełnie trochę inne podejście niż tak jak grają normalni gracze e, w World of Tanks piętnaście na piętnaście. Jakie są podstawowe różnice pomiędzy waszym graniem na turniejach, a tym, co można normalnie robić na serwerach?
E, przede wszystkim jest mniejsza ilość graczy. E, siedem na siedem gra się tylko i wyłącznie turnieje. piętnaście na piętnaście gra się bitwy randomowe i Clan Warsy, które też są dostępne w World of Tanks, tak? Co jeszcze? Jakie było pytanie?
Czym, czym się różnią po prostu? Czy macie jakieś inne, zupełnie inne podejście niż gdy gracie piętnaście na piętnaście?
Różnią się, tak. W przypadku piętnaście na piętnaście, kiedy jedna osoba coś popełni jakiś błąd, to jest jeszcze do naprawienia, tak? Poprzez pozostałe czternaście. W przypadku siedem na siedem wystarczy jeden mały błąd popełniony przez jedną z osób. W momencie, kiedy drużyna przeciwna tego błędu nie popełni, to przeważnie kończy się to porażką już.
Mhm. A od czego zależy, jaki skład mają, wybieracie czołgów na, na daną bitwę?
Od mapy, od, od terenu mapy, no przede wszystkim od tego.
Mhm. Bo z tego, co zdążyłem zau- zauważyć, nie bierzecie artylerii y, do map miejskich, z kolei nie bierzecie lekkich czołgów do map otwartych. Nie, takie są podstawowe zasady?
Nie, na odwrót.
Mhm.
Bierzemy czołgi lekkie na otwarte mapy i artylerię.
Mhm.
Na mapę miejskie, jeżeli to jest, jeżeli jest zmiksowana, jest troszeczkę otwartego terenu i jest miasto, też staramy się brać artylerię.
Bo jako że zazwyczaj jeśli bierzecie ciężkie czołgi, to oczywiście to już najcięższe z dziesiątego ostatniego rzędu. Czy są jakieś maszyny, które są absolutnie słabe i wiadomo, że nie ma co ich brać? Czy mimo wszystko gra jest zbalansowana i dobieracie, jak każdy czołg ma swoje miejsce?
Każdy czołg ma swoje miejsce, wszystko jest ogólnie zależne od taktyki, jaką się obiera i do tego, co ma zamiar się zrobić na danej mapie, tak? Także jakby każdy czołg jest ważny.
A co tak naprawdę jest potrzebne graczowi w World of Tanks? W sensie, jakie potrzebuje umiejętności, po czym poznać, że jest dobry w grze?
Upór przede wszystkim. Na początku można być słaby, każdy jest słaby na początku, tak? Trzeba mieć upór, upór, jeszcze raz upór, trzeba dużo grać. No i wtedy każdy jest dobry, tak?
Mhm. A odniosłem wrażenie, że World of Tanks w sumie jest grą dla cierpliwych i o stalowych nerwach, że trzeba przeczekać wroga, że czaisz się, czaisz się, czaisz się, a czekasz po prostu na moment, w którym to wróg popełni jakiś błąd.
No, dokładnie tak to wygląda. E, trzeba prowokować wroga do popełnienia błędu. No i na tym polega cały myk, gramy w szachy tak naprawdę, tak?